Dobra, także w dzisiejszym odcinku Minecrafta, jak już wiecie, jesteśmy admiros takimi maluchami i co 60 sekund będziemy musieli, znaczy będziemy rosnąć.
<laughs>
Jak ci się podoba życie?
Flothar!
<laughs> No jesteś malutki, admiros.
Jestem mały! Pomóż!
I zobacz, jeżeli chcesz na przykład wejść wyżej, to musisz sobie stawiać drabinkę. Proszę bardzo.
Aha.
<laughs> No, bardzo, bardzo powoli, bardzo powoli.
Nieźle.
Słuchaj, mamy tam to drzewo, to jest nasza misja na teraz. O nie, czekaj, gdzie są?
Co jest to?
Weź jedną drabinkę, albo zeskocz.
Au! Ej, zeskakiwanie boli.
My właśnie, my dostajemy... <laughs> Niestety tutaj wszystko boli, admiros.
Wow.
Musimy pokonać tego golema. Widzisz naszego bossa tam? <laughs>
<laughs> Ja go nie mogę pokonać przy normalnym wzroście, a co dopiero przy takim.
No, spokojnie. O, dobra.
O!
Jesteśmy troszeczkę więksi.
Okej. 40%, czyli co minutę rośniemy, rozumiem, tak?
No. Tak, co minutę rośniemy i musimy bardzo szybko ogarnąć jakieś narzędzia i rzeczy, bo za chwilę będziemy tak duzi, że najprawdopodobniej no, po prostu skraszuje nam grę.
Okej. Okej.
Bo ja pamiętam kiedyś, kiedyś, kiedyś.
Nie będziemy mogli do jaskini wejść, jak będziemy za duzi.
Nie, właśnie, dlatego szybko, admiros, tworzymy narzędzia.
Okej, dobra.
Masz jakieś drewno?
Mam, rzucę ci. Trzymaj.
Rzuć mi drewno i słuchaj, ty idź po...
Jestem jeszcze za mały, <laughs> żeby tam wskoczyć.
Admiros, drabinka, drabinka, masz, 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 masz.
A, dobra, drabinka.
Zbierz siano, które tam jest. O, masz po lewej stronie siano i po prostu zrobimy z tego jedzonko. Okej? To...
To może być problem.
<laughs> Jaki masz problem?
Bo, patrz, zobacz drabinę i ona spada na dół. Już jej nie mogę użyć drugi raz.
Aha, dobra. Dobra. Ej, rzeczywiście, to jest... Wiesz co, ja pójdę po dwie drabiny. Okej, spokojnie, spokojnie, damy radę. Mówię, to trzeba bardzo, bardzo szybko zrobić.
Okej.
Okej, wchodzisz wyżej.
Ale zobacz, tam jest jeszcze jeden schodek.
Dobra, o nie, nie wezmę tego. O!
O, urosłem! O, dobra, już jestem wystarczająco duży.
Dobra, i chyba możemy wchodzić już?
Dobra.
Czekaj, to jest...
Tak, możemy.
Ej, to jest admiros normalny wzrost. I to już się... Ja pierdzielę, to jest za szybko.
Okej. Mam diamenty, mam kilof, mam buty, mam hełm i mam obsydian.
O! Dobra, zarąbiście, zarąbiście.
Ależ na bogato. Pierwsza skrzyneczka. Dobra, speedrunujemy to, Flothar.
Ja nie wiem, co robić, wiesz, jestem taki zagubiony.
Pyk, pyk. Ej, kot ode mnie ucieka. Czemu kot ode mnie ucieka?
Kto od ciebie ucieka?
Kot.
Kot? No, koty uciekają w Minecrafcie od ciebie.
A. I myślałem, że to od creeperów uciekają.
No, więc... Chyba też, nie, chyba też coś takiego jest z kotami i z tym, właśnie z creeperami. Powiedz mi, jakie masz surowce dokładnie, bo mówisz, że coś tam zdobyłeś.
Trzy diamenty, iron pickaxe, obsydian, buty i hełm.
Aha. Możesz mi rzucić obsydian oraz diamenty albo żelazny kilof, bo chcę po prostu stworzyć lepsze narzędzia.
Jasne. To stwórz sobie diamentowy kilof, bo ja mam ten żelazny.
Okej. Dobra, dobra, dobra. Szybko, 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 bo za chwilę będziemy...
Trzymaj. Proszę.
Ile jest obsydianu? Kurde, 6 obsydianu. Jakbyśmy mieli troszeczkę więcej, to udałoby się nam dojść do tego,
No. Flothar?
do co?
<laughs> Jest problem. Nie mogę wejść do chatki, bo jestem już za duży. Właśnie urosłem.
O nie, czemu?
I to tak poważnie. I to dobrze, że znalazłem w pierwszej, bo już teraz jakby trzeba rozkopywać chatki.
A możesz z shiftem spróbować na przykład?
Shiftem?
No z shiftem.
No nie, nie, już jestem za duży.
Już nie można?
Już nie można z shiftem.
Ja pierdzielę.
Szybko, szybko. Boję się, że jak będę w chatce i urosnę, to nie wyjdę.
Szybko, szybko, szybko.
Wiesz, rozkraczę się po prostu w tej chatce i nie będzie przejścia.
<laughs> Właśnie, trzeba mieć po prostu to pod tym. No, trzeba brać to pod uwagę, że tutaj bardzo, bardzo szybko rośniemy. Ja nie sądziłem, że to tak będzie szybko trwało. Widzowie, jeżeli chcielibyście kontynuację tego, tylko na przykład, że 2 minuty trwa rośnięcie, a nie minutę, bo w minutę to naprawdę ciężko coś tutaj zrobić, to po prostu dajcie znać. Łóżek nie mamy, admiros, szukamy portalu. Rozwalony portal do Netheru.
Będziemy tak ogromni, że nie zmieścimy się do portalu. Po prostu.
Zgadza się, admiros. No tak, po prostu będziemy tacy...
A da się zrobić giga duży portal?
Da się zrobić od jakiejś wersji Minecrafta, nie mam pojęcia od jakiej, pewnie widzowie by musieli napisać. Można robić chyba nieograniczony portal. Można robić naprawdę...
Mhm, od 1.16.1.
Nie, na pewno wcześniej to było.
To jest strzał, nie wiem. Widzowie muszą potwierdzić w komentarzu.
O, admiros... O, dobra, siema. <laughs>
Siema. No ja jestem już tak duży, że wiesz, nawet cię nie da się zgubić, też jesteś duży.
No właśnie to samo chciałem powiedzieć, że jesteśmy.
Ej, tam będzie portal, coś tak czuję.
No musimy znaleźć jakikolwiek... A, tam poszedłeś, w tamtą stronę.
Mhm.
Bo w ogóle ten portal będzie...
A ty poszedłeś drugą, tak?
Tak, ja poszedłem w drugą, ale pójdę w twoją stronę po prostu. Pójdę w twoją stronę.
Aha.
Ja pierdzielę, czy w ogóle... Nie, no nie da się na pewno przejść gry w ten sposób. No to jest niemożliwe.
Ej, da się! W sensie jakbyśmy udało nam się szybko dostać do smoka, to smok byłby tak duży, że wiesz, te kryształy, co tam wiszą w powietrzu, to byśmy je po prostu podchodzili łapką.
No ale to musimy, wiesz, iść do... Mhm. A.
Pyk, pyk.
<laughs> Rzeczywiście.
No.
Ej, rzeczywiście. Ty, admiros, zobacz, co tutaj znalazłem na ziemi.
Podkręt.
Oczy Eye of Ender, które pomogą nam dostać się do twierdzy.
Wow.
Także weź sobie te oczka i tak, puszczaj oko.
Okej, biorę. Puścić? Tam jest twierdza, tak?
Okej. Dobra, w tamtą stronę biegniemy, admiros, to jest wyścig z czasem.
Okej.
Jak nam się uda dotrzeć do...
<laughs>
<laughs> Nie, po prostu po tym, jak to powiedziałeś, mam ochotę to sprawdzić. Czy rzeczywiście tak to będzie? W ogóle jak szybko pływamy teraz. No.
Myślę, że łatwo, znaczy ciężko będzie nam też unikać jakby pocisków i w ogóle wszystkiego, będziemy zbyt duzi.
No, będzie bardzo ciężko nam unikać wszystkiego. Ty w ogóle se wchodzisz po... <laughs> No, nawet wiesz, się nie musisz martwić, o kurde, to drzewo jest za duże.
<laughs> Chodzisz po drzewach, jak gdyby to wiesz.
Nie, po prostu biegniesz sobie, ty jesteś za mną, tak?
No.
A, no nie, nie.
Tak. Ale zaraz będziemy się musieli martwić, że... O kurde.
No, że? Żeby będziemy tacy duzi, że się nie zmieścimy do portalu?
Tak, że ja już mam wrażenie, że te drzewa mnie przygniatają, w sensie...
<laughs> Też mam takie wrażenie.
No, już nie mogę przechodzić.
Patrz, admiros, zgubiłem ciebie. Dobra, wiesz co? Leć po prostu, leć, leć cały czas, o nie.
Ja cię widzę.
Jesteśmy coraz więksi, nie podoba mi się to.
Wiesz co, ja dobra, ja już skaczę po drzewach.
No, tak.
O kurde, jak jestem wielki!
No, czekaj, zobaczę.
Jak tytan się czuję normalnie.
<laughs> No, ja ciebie, admiros, nawet nie widzę. O, widzę takiego ogromnego Admirosa.
No jestem. Uaa!
Dobra, no to będziemy musieli znaleźć portal. Kurde, ciężko będzie znaleźć ten portal, bardzo ciężko. Bo on może być, znaczy on się tam respi chyba koło 1000 bloków. Nie, cały czas w tą stronę, admiros.
Ja już 300 bloków na sekundę zaraz będę przechodził.
<laughs> No, właśnie to jest plus, że jesteśmy tacy szybcy, że tutaj no, bardzo szybko dotrzemy do tego miejsca. Mam taką nadzieję, że dotrzemy bardzo szybko. I jeżeli upadam z wysokości, a, to nie tracisz praktycznie HP, więc całkiem spoko.
Mhm. No.
Dobra, admiros, widzisz mnie, czy mnie nie widzisz?
Stoję obok ciebie, Flothar.
O, siema. Musimy się wkopać w dół jakoś.
<laughs>
<laughs> Nie wiem jakim cudem, czekaj.
Powiem ci tak.
No to będzie... Dobra, drzewo.
Gdybyśmy mieli łopatę...
Właśnie już tworzę nam łopaty. Spokojnie, spokojnie, za chwilę będziemy mieli łopaty. No jakby się udało... O! Ej! A, jesteśmy... Wiesz co, bo nagle się zmniejszyłem i się zastanawiałem dlaczego.
Nie, ja się nie zmniejszyłem. Cały czas jestem duży.
Nie, to też cały czas jestem duży. Admiros, bierz sobie to.
<laughs> Ale wielkie narzędzia zrobiłeś.
Ty, no właśnie, wielkie narzędzia są. Teraz też to ogarnąłem.
Siekierki stworzyłeś. A i łopaty te.
Nie, łopatę też masz, łopatę też masz.
Łopaty, dobra.
Dobra, kop się po prostu. <laughs> Czy to w ogóle jest...
Czekaj, coś jest nie tak.
Ech, czekaj, to musi być dziura... Chyba tak, to dziura 3 na 3 musi być. Także chwilkę. Zobacz, ja już jestem prawie <laughs> w twierdzy.
Powiem ci, że za chwilkę to my urośniemy.
No właśnie, problem jest taki, że albo zacznie nas po prostu przygniatać ten piasek. My powinniśmy w ogóle kopać jeden tunel, admiros. No, tu, o, tu, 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 tu.
A ja nie mogę na tobie stanąć.
A nie możesz wejść tutaj?
Nie, nie mogę wejść, bo ty zajmujesz sloty i cię mnie zrzuca.
Aha, no. Siema, admiros.
Siema.
<laughs> Co tam u ciebie, maluszku?
Ej, i chyba jak się umrze, <laughs> to jest się maluszkiem.
Tak, jak się umrze, jest się...
Cześć.
Aha, czyli <laughs> teraz ja będę musiał ciebie po prostu obronić przed tym smokiem.
Tak. Obroń mnie przed tym wielkim smokiem, który tam lata.
Dobra.
<laughs> Co ty w ogóle, co...
Wiesz co, ja sobie podejdę kryształki. <laughs>
<laughs> Widzę, jak to robisz, ale fajnie.
Tarararara.
Ja nie mam nic, Flothar. O!
Oj, biją mnie endermany! Admiros, pomocy!
Na mnie patrzy Enderman.
Enderman. No, nie wiem, co ja mam teraz zrobić, żeby te endermany po prostu mnie nie biły, bo tak, gonią mnie cały czas. Ej, to nie tak się umawiałem z wami, halo!
Nie wiem. <laughs>
Czekaj, czy ja na przykład im mogę...
Ja nie mam żadnej broni, przypominam. Jestem bezbronny.
A, no bo właśnie, Admiros umarł. Admiros umarł, widzowie, ja mam wszystkie jego praktycznie przedmioty. Tylko mówię, problem jest taki, że mnie gonią, kurde, gonią mnie te endermany i nie mam pojęcia po prostu w jaki sposób.
<laughs>
Szybko. Jest. Jest, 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 jest.
Jak skoczył chłop.
<laughs> No.
To jest.
Dobra, i mogę ten kryształ? Mogę.
Au! Mnie też biją. Dobra, będę biegał. Ile dam radę, tyle będę biegał, ale mogę umrzeć w każdej chwili.
No. Albo, oj. Ty, w kogo poszła ta?
Na mnie.
Tak? <laughs> Widzę, ej, uciekaj, uciekaj.
No, ale ja na nie nie patrzę na... No w sumie patrzę na nie, jak biegnę.
Uciekaj, uciekaj przed nimi. Dobra, ja spróbuję zniszczyć. O nie, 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 nie. Szybko, szybko, jak najwięcej.
Smok napluł na podłogę znowu.
Ja pierdzielę, ja niszczę te kryształy, ale powiem ci, że ciężko jest. Niestety.
No jesteś duży, no to powinieneś sobie poradzić z kryształkami.
No, <laughs> ja w ogóle mogę bić ręką smoka, rozumiesz? Ja nie muszę nic więcej robić, tylko mogę w bardzo łatwy sposób.
<laughs>
Admiros, słuchaj, masz stone'a. Rzuciłem ci stone'a, weź się zbuduj.
Dzięki!
<laughs> Ogromny stone.
Ale nie mogę go zebrać, bo jest zbyt A, dobra, zebrałem.
A, no zbierz sobie.
I co teraz, jak już mam? Mogę się wykopać w górę po prostu.
Tak, tak, tak. Wkop się do góry.
O kurde, smoczku, spokojnie.
O. Siema.
O, się...
Tu jestem, a jestem już troszkę większy.
O, dobra, widzę, że jesteś większy.
<laughs> Nie możesz na to wskoczyć.
<laughs> Nie, właśnie.
<laughs> Za duży jesteś, to moja platforma.
No jestem ogromny. Dobra, wchodzę sobie tutaj. No nie, umarłem.
Oj, Enderman cię załatwił.
Dobra. Kurde, ciężko. Powiem tak, sfokusowaliśmy na sobie Endermanów i niestety...
No ciężko jest, no.
No niestety nie udało się, także widzowie, jeżeli chcecie kontynuację tego, tylko więcej, odrobinkę więcej czasu, to po prostu dajcie znać.